Również mam przyklejone cukierki, ale nie do etui, tylko do mojego buta. Spójrz, ile ich tu jest. A najlepsze jest to, że każdy z tych cukierków mogę w każdej chwili odkleić i zjeść. Super! Eni, ręce precz. Nie opowiedziałam jeszcze historii, jak wpadłam na tę sprytną sztuczkę. Właśnie zdejmowałam buty, gdy nagle pomyślałam, że nauczycielka nigdy nie patrzy na buty. Więc to jest najlepsze miejsce na ukrycie cukierków. Przykleiłam je więc prosto do buta. No do dziś uważam, że to był genialny pomysł. Zgadzam się. To jest po prostu nierealnie pyszne. Dziewczyny, o czym wy tam szepczecie? Czy wy zjadacie swoje etui buty? Nie czuję się dobrze. Słabo mi. Co się z nią dzieje? Chyba źle nas zrozumiała. Niech sobie odpocznie. Potem wstanie.